Zaczynam sezon od Mistrzostw Europy, które będą za bodajże dwa tygodnie. Mam dosyć mocną kategorię, jest tam e, Ruco Mateusz, jest tam e, e, Riba, jest Bruno Lima, więc jest z kim walczyć. Kategoria liczy około, jeśli dobrze pamiętam, siedemnaście osób, więc będzie z kim walczyć. I potem wracam do normalnych startów tak naprawdę, czyli będę startował mniej więcej dwa trzy razy w ciągu miesiąca na mniejszych turniejach i potem między będę miał World Pro w kwietniu i w czerwcu Worldsy w Kalifornii. Żyję dobrze, nie mam na co tak naprawdę narzekać. Cały czas jedyne co robię, to trenuję, robię siłownię i tak naprawdę jedyne, o czym muszę się, o nic się nie muszę martwić. Czyli tak naprawdę wstaję rano o ósmej rano i potem zaczynam treningiem jiu-jitsu, kończę treningiem jiu-jitsu. Jest super. I tak naprawdę jeśli miałbym wskazać takie główne różnice, to bym powiedział, że Anglicy trochę mają większą smykałkę, jeśli chodzi o te nowoczesne jiu-jitsu. Ale jeśli chodzi o to, to mi się zdaje, że to jest tak jakby też kwestia Brazylijczyków, którzy tam się osiedlili i ogólnie tak jakby nastawienia. W Polsce wciąż bardziej preferujemy taką trochę starszą grę, ale widzę powoli, że to się zmienia. Powoli się tam pojawiają. Mam takiego fajnego chłopaka, nazywa się Daniel Azad. Chłopak teraz skończył dopiero siedemnaście lat i kurczę, będzie wymiatał, jeśli wciąż będzie mocno startował. Chłopak teraz aktualnie trenuje chyba dziesięć lat, czyli gość ma podobny staż treningowy do mnie, a ja mam dwadzieścia dwa, więc jeśli będzie mocno trenował, no to jest, na pewno będzie super. Teraz ostatnio nawet podrósł, trochę więcej waży, więc mamy fajne treningi. Mam takie trochę mieszane uczucie co do mojego roku startowego, bo jeśli chodzi o brązowe pasy, to tak naprawdę nie zamedalowałem na żadnym większym turnieju. Zamedalowałem na wszystkich mniejszych, ale na, na żadnych większych. Zwykle było tak, że od dwa tysiące szesnastego roku to zawsze albo coś wygrywałem, albo miałem medale, czyli w dwa tysiące szesnastym jak wygrałem Eurosy, potem w dwa tysiące siedemnastym zamedalowałem i wygrałem World Pro, w dwa tysiące osiemnastym zamedalowałem na brązowym pasie na World Pro i potem ten dwa tysiące dziewiętnasty był takim e, rokiem bardziej uczenia się tak naprawdę. Popełniłem trochę dużo kluczowych błędów w walce, ale teraz wyprowadziłem trochę tak jakby wnioski z tego i teraz widzę na czarnym pasie, że jest o wiele łatwiej. Widzę, że tak jakby nauczyłem się i dzięki temu będę o wiele bardziej zaprogresuję to na czarnym pasie. I tak jakby od września do grudnia to jestem z siebie zadowolony. Startowałem na większości zawodów i tak naprawdę jeszcze na czarnym pasie nie przegrałem żadnej walki w swojej kategorii wagowej.
Braulio jest pozytywnym gościem. Tak naprawdę nie traktuje życia za poważnie, jest takim, no nie jest poważny tak naprawdę. Jest żartobliwy, jest z nim się co pośmiać. Mimo to, że tak naprawdę ma teraz, będzie miał w, chyba w lipcu czterdzieści lat, to wciąż mam wrażenie, że gadam z dwudziestolatkiem. Pozdrawiam wszystkich czytelników B J J Fanatics i tutaj z tej okazji chciałem podziękować całemu teamu Gracie Barra, dzięki któremu mogę się rozwijać i dzięki któremu o wiele bardziej ułatwia mi robotę, jeśli chodzi o startowanie na zawodach. Chciałem podziękować Braulio, który dał mi tą okazję, żeby się przeprowadzić do Birmingham i prowadzić w jego akademii. Chciałem podziękować mojej całej rodzinie, moim rodzicom za zapisanie mnie na ten piękny sport, jak i mojej dziewczynie, która cały czas mnie wspomaga i zawsze mi pomaga. Chciałbym wszystkich zaprosić na obejrzenie mojego seminarium w Octopusie w Łodzi, które będzie na online b j j kropka p l. Link jest tutaj.